Piotr Surmaczyński, który jak zwykle jest w Londynie. Good morning, good morning.
Good afternoon, good afternoon. Świat jest pełen miłości, także nie mamy się co bać. Ta piosenka to jest finałowa piosenka z filmu, o którym chciałem powiedzieć. Ci stali nasi radiosłuchacze na pewno pamiętają, jak parę dni temu Agnieszka, kończąc opowiadać o pogodzie, zachęcała do obejrzenia The Five Days in Memorial. To był film o Nowym Orleanie, o powodzi, o katastrofie, o 5 dniach w szpitalu Memorial. No, zachęciła tak skutecznie, że zobaczyłem ten film. Film robi olbrzymie wrażenie, ale wczoraj zupełnie przypadkowo trafiłem na Netflixie na polską odpowiedź na ten film, Wielka Woda. Zachęcam was szczerze. Film bardzo podobny w temacie. Chodzi o wielką powódź na Górnym Śląsku w 97-98 roku. No, film jest świetny, poraża 6 odcinków, miniserial. Chcieliśmy zobaczyć z żoną jeden odcinek i spać, ale <clears throat> zobaczyliśmy cały serial. Do 4 w nocy oglądaliśmy, także dzisiaj taki trochę nie do końca wyspany jestem. Ale mam dla was dobre wiadomości, albo właściwie takie szokujące wiadomości. Będziecie na pewno zbulwersowani, tak jak cała Anglia. No więc royalsi po śmierci królowej, jak już nie ma kota, myszy harcują, strasznie łamią protokół. Po prostu rzeczy się dzieją niewyobrażalne. Wyobraźcie sobie, że zupełnie niezgodnie z protokołem powstały niezależnie od siebie dwie fotografie. Na jednej książę William z księżną Kate uśmiechają się i przytulają do siebie, co jest absolutnie nie do pomyślenia według protokołu rodziny królewskiej i zszokowało to zwłaszcza tą starszą i bardziej konserwatywną część społeczeństwa. Ludzie nie ochłonęli jeszcze z tego drastycznego wydarzenia, kiedy napotkała ich kolejna tragedia, kolejny wielki brak szacunku, a książę Karol zrobił sobie, przepraszam, król Karol III zrobił sobie fotografię z Kamilą, swoją żoną, królową Kamilą, i trzymał rękę w kieszeni. To też jest jakby absolutnie niedopuszczalne według protokołu rodziny królewskiej. Także mamy bardzo dwa wielkie, że tak powiem, nadużycia władzy królewskiej. No ale tak zupełnie poważnie, jest jeszcze coś jeszcze. Książę Karol, jeszcze będąc księciem, znaczy król Karol III, będąc księciem Karolem, angażował się w bardzo dużo projektów. Między innymi był wielkim zwolennikiem ekologicznej ochrony planety i został zaproszony jeszcze jako książę Walii do udziału w szczycie klimatycznym, na który prawdopodobnie chętnie by pojechał, chętnie by się wypowiedział, uświetnił swoją obecnością ten szczyt, ale niestety będąc królem dostał zakaz od premiera. To jest nieoficjalnie, oficjalnie sam zrezygnował, ale właśnie mały zgrzyt na linii rząd, Pałac Królewski. Książę Karol mógł jechać, król Karol absolutnie nie może jechać na szczyt klimatyczny COP27. No, zostanie w domu. Oficjalnie jest to decyzja samego króla. Nieoficjalnie mówi się o tym, że jest to właśnie decyzja pani premier i wywołała bardzo dużą irytację króla. No ale umówmy się, król jest władcą, ale decyduje kto inny. Trochę to mi przypomina sytuację polską. Także, ale w każdym razie mamy prezydenta i mamy prezesa. Także u nas taki podział jest między królem a premierem. W każdym razie tak to wygląda, że król nie będzie uczestniczył w szczycie klimatycznym. Tak to jest. Z dobrej wiadomości to mamy nowego szefa policji. Pamiętacie na pewno, że ostatnio mieliśmy dużo zawirowań w związku z przestępstwami różnymi, między innymi śmierć Sary Everard, morderstwo dokonane przez jednego z funkcjonariuszy policji. To był taki ostatni gwóźdź do trumny, który spowodował, że była już szefowa policji musiała odejść i szukano jej następcy. Znalazł się. Sir Mark Rowley został szefem policji, no i niestety odziedziczył metropolitalnej, mówimy o Londynie, odziedziczył miasto z dużym, dużym poziomem przestępczości, między innymi na przykład dzisiaj w okolicach, w centrum Londynu, na Soho, na West Endzie miał miejsce atak, gdzie trzy osoby zostały ranne nożem. Była to próba napadu na sklep. Sytuacja jest rozwojowa, więc nie mogę wam powiedzieć, jak się skończyła. Kilka dni temu opowiadałem wam historię o tym, jak zastrzelono przypadkowo małą dziewczynkę. Na szczęście osoba oskarżona Znaczy podejrzana o to przestępstwo została złapana, postawiono jej zarzuty. Będę was informował. Ale nowy komisarz Sir Mark zajął się również robieniem porządków wewnątrz policji. Jeden z oficerów z policji został zawieszony za robienie na wewnętrznej grupie na WhatsAppie, grupie policyjnej, pisanie tekstów rasistowskich, mizoginicznych i hejterskich. BBC zrobiło śledztwo na ten temat. Udało się wykryć hejterów, którzy w ramach wewnętrznej grupy, tak jakby powiedzieć to na polskie warunki, tak jak ta kasta, była grupa, która hejtowała ludzi o innym kolorze skóry, naśmiewała się między innymi z Harry'ego i Meghan, wyśmiewała się z ofiar powodzi w Pakistanie. Było mnóstwo mizogenicznych uwag. Ci ludzie zostali zawieszeni. BBC mówi, że te komentarze były tak niedorzeczne, tak nieprzyjemne, niesympatyczne, że nawet nie mogą ich zaprezentować publicznie w mediach. Musimy im zaufać. Ale moim zdaniem to dobrze, że właśnie taki jest stosunek władz, nowego szefa policji do hejtu internetowego, zwłaszcza że tak jak mówię, nie wychodziło to teoretycznie, miało nie wyjść na zewnątrz. Były to wewnętrzne hejterskie wymiany poglądów pomiędzy, w cudzysłowie tutaj, oficerami policji. No i nowy szef policji, nowy dowódca Metropolitan Police w Londynie powiedział, że absolutnie przebuduje kulturę pracy, zlikwiduje rasizm, mizoginizm i hejt. Nawet prywatnie policjanci muszą dochowywać najwyższych standardów. No i tak jak mówię, skojarzyło mi się to z polską sytuacją, gdzie prezes prezesów pozwala sobie na publicznym wystąpieniu na rasistowskie teksty i nic się nie dzieje, a ludzie przyłapani przez media na hejtowanie na przykład polskich sędziów za poglądy są teoretycznie zawieszani, ale tak naprawdę lądują na innych stanowiskach. Historię znamy dzięki tutaj przebywającej w Wielkiej Brytanii małej Emi, skruszonej hejterce, która pracowała dla grupy Kasta dla grupy neosędziów, którzy uderzali w hejterski sposób w inne osoby. W każdym razie tymi rzeczami dzisiaj żyje Londyn. Jeszcze raz zachęcam was do zobaczenia filmu, serialu na Netflixie. Takich seriali jest dużo. Zaczęło się od serialu Powódź, o tym, jak zalało Londyn. To na szczęście była tylko fikcja, no ale 5 dni w szpitalu Memorial czy Wielka Woda to już są historie opowiedziane na faktach autentycznych i pokazują nie tylko przewagę, że tak powiem, żywiołu nad cywilizacją, nad ludźmi, ale też jakiś taki totalny bałagan i bezwład ludzi w obliczu takiej klęski. Tak to u nas w Polsce wyglądało prawie tak samo jak w Stanach Zjednoczonych. Także okazuje się, że nie tak bardzo się różnimy my Polacy od Amerykanów.
My tak bardzo się nie różnimy ludzie w ogóle od siebie i często niewłaściwi ludzie są na takich czy innych stanowiskach. No ale cóż, za każdym razem nam się wydaje w takich sytuacjach, że już to jest ta lekcja, że już ją powzięliśmy, że już będzie inaczej.
No.
A potem przychodzi kolejny kataklizm i od początku mamy to samo.
No tak. A szeregowy poseł jest najmądrzejszym człowiekiem na świecie, tak? Zamiast zrobić z niego tak.
Aż. Oczywiście. Pan prezes został ukarany przez Komisję Etyki Sejmową, ale zupełnie nic sobie z tego nie robi. Bo dlaczegoż by miał, skoro on zawsze poza trybem? Piotrze, bardzo ci dziękuję za...
Może kiedyś zatrybi.
<laughs> Bardzo ci dziękuję w trybie, że utrzymałeś się w czasie i dziękuję za ciekawe wiadomości.
Tak.
I
A jeszcze jedna ciekawa wiadomość, bo dzisiaj w nocy, nie wiadomo dokładnie o której, ale odbędzie się rozmowa na żywo na moim kanale na YouTube z Beatą Bojar, którą na pewno Państwo lubicie, bo występuje u nas w radiu. Będziemy rozmawiać o tej nagrodzie, którą otrzymaliście w Warszawie. Więcej nie będę...
nie otrzymaliście, jesteś też częścią tego radia, więc otrzymaliśmy, mój drogi.
Zresztą było to u was na stronie. No tak, otrzymaliśmy, tak. Tak.
Tak, diamentowe serce. No to się cieszę, to proszę posłuchać, bo my o tym z Beatą rozmawiałyśmy we wtorek, ale może za mało, może trzeba się trochę więcej chwalić.
Beata powie.
Piękna nagroda, bardzo dziękujemy.
No dzisiaj będzie można popatrzeć też. Do zobaczenia.
O, cudnie, do usłyszenia, do zobaczenia.
Wieczorem.
Dziękuję. Piotr Surmaczyński z Londynu. Jak zawsze w czwartek o 9:30.